O, w końcu udało mi się wydostać z tej zbroi. Ile czasu minęło? O nie, to znowu ono. Mam już dość jego.
W końcu dokończę moje dzieło. Zniszczę agencję.
Ja nie, znowu będę musiał remont zrobić, no. Będę musiała robić ten remont głupi znowu. No. W końcu spokój. Ile kurde można było, no. Już piąty raz z nim walczę. Może mi się uda go przekapacić na moją stronę.
Przekapacić na jej stronę. To jest dobry plan. Wykorzystania jej.
Brutusie! Stój, bo będę strzelać. Nie strzelaj! Chcesz dołączyć do nas?
Imponująca sprawa.
Bo możesz dostać bułę w łeb. Chcesz?
Chcę dołączyć.
Przygotowałem się na to. Ale najpierw zostawisz bronię. I potem znajdziemy jakieś pudełko.
Broni tych potrzebuję, gdybyś chciała mnie oszukać.
Nie, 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 ja ci nie oszukam. Te bronie mają tu leżeć. Na tym pustkowiu. Zostaw je w spokoju. Chodź. Buduję piękny mostek.
Pierwszy ja. Idź pierwszy. Zerkaj na mnie w agencji. Ja zaraz wrócę.
Ja wiem, co ty chcesz zrobić.
Chcę się przygotować.
Nie sądziłem, że budowanie mostu będzie takie ciężkie.
Ona się niczego nie spodziewa. Naślę na nią mojego pomagiera. Przebierze się za mnie, tylko że za tu. Siedzisz. Pomagierze! Pomagierze, siedzisz już w kartonie?
Tak. Jestem w bazie.
Udawaj, że to ja.
Okej.
Masz udawać, że to ja. Żeby szturm na agencję oficjalnie się udał. Zaskocz ją w pudle i powiedz, że po prostu, że byłeś przed. Teraz, mój pomagierze. Jak już dotrze do agencji.
Dobrze.
A ja oficjalnie zakończę rządy agencji i zniszczę
Gdzie on jest?
ją. Ja nawet tego nie spodziewam. Już możesz wyjść z ukrycia.
Gdzie on jest? A! On tu jest, on tu jest, on tu jest. Nie! A, on jest duchem.
Jestem duchem.
Boję się ciebie.
A więc mój pomagierze, zachowuj się jak
Mam zrobić.
Nie.
duch. Udawaj, że jesteś po stronie.
Nie! Ja wiem, co ty chcesz zrobić. O nie. Nie. Ja wiem. Nie ucieknę. Umiesz szybko edytować.
Pomagierze. Pomagierze, zatrzymaj. I weź ją na przesłuchanie.
Ale ja umiem szybciej. You don't take me life! Tun, tun, tarun, tan, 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 tan.
Powiedz jej, że chcesz się spotkać w sali konferencyjnej.
Powoli. Chcę się spotkać w sali konferencyjnej.
Nie. Ja wiem. Ty jesteś klonem, bo inaczej brzmisz.
Powiedz, że masz chrypę i że masz maskę, dlatego.
Mam mutację.
Powiedz, że jesteś duchem i teraz masz maskę.
Dobra, uwierzę ci. Ale tylko na chwilę. Potem może cię zabiję. Nie patrz na te szczątki, to moja zbroja.
Gdy Midasa nie ma, mogę być bez niej.
Rozumiem.
Lekarstwa bierzesz?
Tak, bo muszę przyjść do mutacji, tak dalej.
Jak dobrze wiesz, Brutusie, załatwiłeś Midasa.
Oj tak.
I teraz zdradź mi informację, które wiesz o nowym uczestniku mroku.
Powiedz, że nic nie wiesz.
Nic o nim nie wiem.
Przecież dobrze wiesz, bo ty jesteś Brutus.
Powiedz, że nie ma żadnego nowego uczestnika.
Nie ma żadnego nowego uczestnika.
Ci mówisz, że mrok nie będzie istnieć?
Nie no, może będzie.
Powiedz, że mrok upada ku... Powiedz, że mrok upada ku kolan ducha. Nie mamy już szans, że mrok nie ma już szans.
Rok jeszcze będzie, ale bardzo osłabiony, bez szans.
Coś ci nie wierzę. To jest idealna historia na popcorn, ale i tak się nie wierzę. Przecież wy jesteście silniejsi. Przecież to jest jedyne miejsce, gdzie żyje duch.
Powiedz, że nie. Zniszczono nam grotę.
I mówicie, że jesteście słabi.
Powiedz, że zniszczono nam grotę, a platforma się rozpada.
Zniszczono nam grotę, a platforma się rozpada.
Ja coś słyszę. Słyszę ciebie podwójnie.
Wyłącz mikrofon, wyłącz mikrofon, wyłącz mikrofon.
Chyba ci się wydaje.
Czy to za ścianą jest Brutus? Nie ma? Nie. Nie!
Mój pomagierze mroku. Oficjalnie złap ją i złap, żeby nie mogła się wydostać ze swojego podsadzku. Już idę do ciebie. Potrzebuję troszeczkę materiałów, aby dokonać w końcu szturmu na agencję. Jeśli coś znajdziesz, facet, to znać. A ją, jak tu przyjdzie, zwiąż, wychowaj gdzieś w rogu, żeby mogła patrzeć, jak agencja zostaje zniszczona.
Dobrze.
Żeby cierpiała, patrząc na to, jak duch odwiecznie ginie. I już nigdy nie powstanie.
Ła, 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 ła.
Już nigdy duch nie powstanie. To jest oficjalne.
Widzę ją.
Mam nadzieję, że się nie spodziewają jednej rzeczy.
Zwiąż ją i gdzieś ją schowaj, żeby mogła zobaczyć, jak agencja się rozpada.
Stój. Odłóż tą broń.
Nie!
Odłóż ją. O nie!
Szybko. Szybko.
Zabij ją.
Szybko, szybko, szybko. Muszę się gdzieś ukryć. Muszę się gdzieś ukryć.
Mój drogi pomagierze, zabij ją. To jest twoja misja.
Zrozumiano.
A teraz złapię naszą tajną broń. Takiej, której się nie spodziewa.
Mam nadzieję, że to będę bezpieczny. Zatańczę sobie.
Gdzie jesteś?
Nie powiem!
Chęć. Wyjdź z ukrycia. I tak cię złapię. Tutaj gdzieś. Na pewno.
Pumo, jeśli nie słyszysz, lepiej odłóż broń. Daj się złapać, bo inaczej agencja wybuchnie i już nigdy jej nie zobaczysz. A jeśli
Niech se wybuchnie! Mam plan awaryjny, który Midas się przygotował na to.
bez agencji nie będziesz już nigdy duchem. Będziesz tylko zwyczajnym cywilem.
Giń, Pumo! Giń!
Brutusie, chciałem powiedzieć tylko jedno. Ja już nie jestem dawną Pumą. Byłam niezwykłym nieudacznikiem. Ale teraz jestem zupełnie kimś innym.
Mój padawanie, mój pomagierze, jeśli masz materiały wybuchowe, to wiesz, co robić.
Tak? W obecnej chwili gonię Pumę. Już ją zgubiłem.
Dobrze, w takim razie ja się zajmę materiałami wybuchowymi.
Pumo! Gdzie jesteś?
Nie.
Mam wsparcie!
Wezwała pomoc.
Mło, ha, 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 ha.
Pumo, to już teraz Skorpionie. Twoje rządy dobiegły końca. Powiem ci tylko tyle, że my też mamy swoich pomagierów.
O nie!
Muszę wiać.
Pomagierze?
Tak.
Puma nas już nie obchodzi. Obchodzi nas, żeby zniszczyć agencję. Jasne?
Zrozumiałem.
Potem możemy się zająć Pumą.
Co do mnie?
Uważaj.
Wiać stąd.
Rozstawić pomagierów.
Muszę wiać się.
Rozstawić pomagierów. My też mamy pomoc.
Muszę wiać. Muszę wiać.
Magier chyba okej.
Pomagierzy, niszczcie.
Ała. Ale nie.
Gdzie ja mogę się ukryć? Aha, rekrucie 11. Jesteś najlepszym rekrutem, jakiego znam.
O nie, rekrut.
Brutusie, twoi pomocnicy mnie zabili.
Pomocy! Pomagierzy! Pomagierzy Pumy mnie zabili. Potrzebujemy wsparcia na agencji.
Nie zabili twoi pomocnicy.
Potrzebujemy wsparcia. A więc Pumo, dobiegł koniec tego, co zrobiłeś. Potrzebuję moich granatów.
Gdzie ja mogę się ukryć?
Ale najpierw zniszczę rekrutów. Jeśli zauważysz moje granaty, to co?
Tu są.
Mój karabin szturmowy. A więc zniszczę.
Ciąg
Uważaj!
dalszy nastąpi. Nasza dzielna bohaterka od teraz... Nie pamiętam jak, bo zmieniła na ciężkie imię. Chyba Skorpion. Jakoś tak. Poszukuje nowego domu, żeby zamieszkać.
Skorpionie.
Gdzie jesteś, Skorpionie?
Diem.